O złu zgorszenia. Pan Jezus dla wyrażenia, czym jest zgorszenie, używa słów bardzo mocnych. Mówi: lecz kto by stał się powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą we mnie, temu byłoby lepiej kamień młyński zawiesić u szyi i utopić go w głębi morza. Biada światu z powodu zgorszeń. Muszą wprawdzie przyjść zgorszenia, lecz biada człowiekowi, przez którego dokonuje się zgorszenie. Otóż jeśli twoja ręka lub noga jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej jest dla ciebie wejść do życia ułomnym lub chromym, niż z dwiema rękami lub dwoma nogami być wrzuconym w ogień wieczny. Jeśli twoje oko jest dla ciebie powodem grzechu, wyłup je i odrzuć od siebie. Lepiej jest dla ciebie jednookim wejść do życia wiecznego, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym do piekła ognistego. Takie wyraziste pouczenie Pana Jezusa. A dziecko, które pada ofiarą gorszącego działania innych, czy to stykając się z jakąś niewłaściwą sytuacją moralną bezpośrednio, czy pośrednio, na przykład poprzez środki społecznego przekazu, dopóki jest małe, nie uświadamia sobie, jak bardzo zostało zranione. Tak jak wielką krzywdę mu wyrządzono, doświadczy dopiero po obudzeniu się dojrzałej świadomości. Doznane z powodu zgorszeń zranienia wykrzywiają w jego świadomości obraz Boga na odcinku prawa moralnego i niszczą dziecięcą czystość serca. Później może nie będzie ono już w stanie bez pomocy innych wyzwolić się z zaistniałych w nim skrzywień. Zgorszenia mogą uniemożliwić życie w harmonii z Bogiem i z ludźmi. Do czasu, kiedy Bóg sam nie uleczy doznanych przez kogoś zranień, trudno będzie takiemu człowiekowi uwierzyć w miłość Boga. Trudno mu też będzie stanąć przed Bogiem w prawdzie.
Na zasadzie analogii można odnieść to również do zgorszeń wynikających z naszego myślenia na sposób ludzki. Z punktu widzenia teologii ascetyczno-mistycznej, ludzie, którzy są świadkami naszego zeświatowionego myślenia i sposobu bycia, doznają zgorszenia, nawet gdy w tym czasie nie mają jeszcze świadomości, że jest to dla nich doświadczenie gorszące. Kiedyś jednak, kiedy sami będą próbowali walczyć z myśleniem na sposób ludzki, kiedy będą podejmowali wysiłek większego otwarcia się na Boga, zaufania Mu i życia wiarą, nasz wcześniejszy, gorszący przykład będzie działał na nich paraliżująco. Jeżeli deklarujesz się człowiekiem wierzącym, a myślisz na sposób ludzki, to w sercach tych, którzy sądzą, że dajesz właściwe świadectwo życia wiarą, wykrzywiasz obraz Boga. Pójście za Chrystusem zobowiązuje do naśladowania Go. W przeciwnym wypadku stajemy się antyznakiem. Nasze bowiem myślenie na sposób ludzki udziela się innym i wówczas mimo woli stajemy się zgorszeniem dla tych, którzy nas obserwują, nawet gdyby oni nie byli tego świadomi. Kiedy na skutek myślenia na sposób ludzki stajemy w poprzek Bożych planów, nasze antyświadectwo jest jak trucizna, która zatruwa życie duchowe w sercach tych, z którymi stykamy się. Tak stajemy się gorszycielami tych małych, dla których Chrystus nas posyła, tych, którzy może nie otrzymali takich łask, jakimi my zostaliśmy obdarowani. Otoczenie, nie widząc w tobie postawy wiary, nie widząc postawy człowieka zakochanego w Bogu i jednoczącego się z umiłowanym, człowieka wychodzącego stale naprzeciwko woli umiłowanego, będzie myślało, że życie Ewangelią polega właśnie na tym, co uwidacznia się w twoim życiu. Ludzie ci dopiero wówczas, gdy sami będą wchodzili na wyższy etap życia duchowego, dostrzegą sprzeczność między Ewangelią a tym, czym zostali skażeni przez taką postawę.
Uczeń Chrystusa, który nie patrzy na świat oczami swojego mistrza, który nie chce być ubogi w duchu i nie chce utracić wszystkiego ze względu na Boga, staje się dla swojego otoczenia zgorszeniem, nawet jeśli nic nie robi, co wywoływałoby zgorszenie moralne. Taką postawą burzysz nie tylko własny autorytet ucznia Chrystusa. Tak więc nawet w sytuacji, gdy dopuszczamy się na pozór błahych wykroczeń czy niewierności, możemy stawać się narzędziem szatana, tak jak kiedyś stało się to ze świętym Piotrem. I wtedy szatan przez nas niszczy dobro w sercach innych. Jeżeli w świetle wiary przyjmujemy, że między nami a naszym otoczeniem istnieje szczególna więź duchowa, tak jakby system naczyń połączonych, to można powiedzieć, że nasz grzech myślenia na sposób ludzki zatruwa nie tylko tych, którzy stykają się z nami bezpośrednio, ale i wielu, wielu innych. W pewnej mierze zatruwa on cały Kościół, mistyczne ciało Chrystusa. Taką postawą w sposób podstępny, często niewidoczny i nie w pełni uświadomiony, szerzymy zło i to nie tylko w danej chwili, ale i w przyszłości. Jeżeli dobro, jakie zaistniało w Kościele dzięki świętym, wciąż nam służy i z pewnością dalej, może aż do końca świata, będzie służyło wierzącym, to w przypadku, gdyby oni nie uświęcili się, gdyby myśleli na sposób ludzki brak owego dobra i zmarnowanie łask, jakimi Bóg ich obdarzył, byłoby dla całego Kościoła szczególną formą zła. Gdyby na przykład święty Jan od Krzyża czy święta Teresa od Jezusa nie uświęcili się, nie moglibyśmy korzystać z głębi tych doświadczeń mistycznych. Gdyby święta Teresa od Dzieciątka Jezus nie uświęciła się, być może do tej pory nikt nie ukazałby nam małej drogi życia duchowego, tak, tak jak to ona uczyniła. Jeżeli myśląc na sposób ludzki nie jednoczymy się z Bogiem, to burzymy plan, jaki On z nami wiąże. Nasz grzech może do końca istnienia Kościoła uniemożliwiać zaistnienie jakiegoś dobra, którym Bóg mógłby go ubogacić przez nas, gdybyśmy się uświęcili. Nie można przecież powiedzieć, że nie jesteśmy do tego powołani.
Nauka Kościoła mówi wyraźnie o powszechnym powołaniu do świętości. Pan Bóg powołuje do niej każdego z nas. Brak świętości jest wielkim złem. Złem wywołującym w Kościele spustoszenie nie tylko w tej chwili obecnej, ale i w przyszłych jego dziejach. Jezus bardzo zdecydowanie mówi o konieczności radykalnego odcięcia się od gorszącego oddziaływania na otoczenie. Biada światu z powodu zgorszeń. Muszą wprawdzie przyjść zgorszenia, lecz biada człowiekowi, przez którego dokonuje się zgorszenie. Otóż jeśli twoja ręka lub noga jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej jest dla ciebie wejść do życia ułomnym lub chromym, niż z dwiema rękami lub dwoma nogami być wrzuconym w ogień wieczny. Słów tych nie można oczywiście rozumieć dosłownie. Chodzi to o radykalizm twojej postawy. Skoro nie możesz przestać myśleć na sposób ludzki, bo taka jest twoja natura, o której święty Paweł powie, a jestem cielesny, zaprzedany w niewolę grzechu. Nie czynię bowiem dobra, którego chcę, ale czynię to zło, którego nie chcę. To przynajmniej przyznaj się do tego i proś o miłosierdzie. Kiedy w drodze do świętości będziemy poznawali, że nasz grzech sieje spustoszenie w całym Kościele, może nas to przerazić. Ale to nieułomność i grzeszność naszej natury jest największym złem. Największym złem jest nasza zła wola. To ona sprawia, że nie chcemy przyznać się do przepaści naszej nędzy i nie wołamy do Boga o miłosierdzie, zamykając się tym samym na łaski odkupienia. Dopiero gdy, stając w prawdzie przed Bogiem, zaczniesz przyzywać Bożego miłosierdzia, przepaść twojej nędzy wypełni się przepaścią Bożej miłości i miłosierdzia. Przyjęte łaski odkupienia będą leczyły trujące działanie twojego myślenia i działania na sposób ludzki. Najważniejsze, byś chciał stawać w prawdzie i byś oczekiwał wszystkiego od miłującego cię Pana Boga, a wtedy On sam uleczy to, co twój grzech niszczy w tobie i w innych.
Widzenie własnej nędzy może prowadzić do ulegania pokusie smutku, zwątpienia i zniechęcenia, co zamknęłoby cię na leczące oddziaływanie łaski odkupienia. Dlatego proś Maryję, Matkę Bożego Miłosierdzia, by wszystkim, którzy stają się dla innych zgorszeniem, wyjednywała ziarno szaleństwa ufności w Boże Miłosierdzie. Maryja na pewno nie zostawi bez odpowiedzi twojej ufnej, dziecięcej prośby. Wyznaj jej: Matko Boża, ja ciągle myślę na sposób ludzki i ciągle jak duchowy recydywista gorszę otoczenie. Proszę Cię, wyjednaj mi łaskę otwarcia się na Boże miłosierdzie. W przypadku drastycznym możemy z powodu naszego duchowego recydywisty, takiej postawy, możemy nie otrzymać rozgrzeszenia. Ale nawet gdyby spotkało nas to, co spotkało kobietę kananejską, czy błogosławioną Anielę Salawę, której spowiednik odmówił wysłuchania spowiedzi, Matka Boża, jeżeli będziemy zwracali się do niej, doprowadzi nas do Jezusa i wyjedna nam łaskę przebaczenia. Proś więc Matkę Najświętszą, proś Maryjo, wyjednaj u Boga miłosierdzie dla mnie, człowieka małej wiary, człowieka, który tak naprawdę nie ufa, ale który prosi Cię o szczególną pomoc i który pragnie bez reszty Ci zaufać, a przez Ciebie zaufać Bogu. Odwołuj się jak najczęściej do Matki Bożego Miłosierdzia, dzięki której Twoje zło może być nie tylko naprawione, ale może dostąpić jeszcze większego obdarowania łaskami. Przepaść grzeszności, tak można to powiedzieć, jeżeli zostanie uznana, zwraca nas ku przepaści miłości Boga i wtedy możemy być obdarowani szczególnymi łaskami. Bowiem jakie zawierzenie, takie obdarowanie. Człowiek, gdy się przed Bogiem uniża i wspomagany przez Matkę Najświętszą, nie przekreśla siebie, lecz czyni w sobie miejsce na łaskę, zdobywa dyspozycję, chłonność do przyjęcia owoców Bożego miłosierdzia.